Hej! Ja jestem Martyna.
Zabawa. Zabawa.
Pamiętacie, jak na swoim filmie Paweł obiecał wam, że jeśli wbijecie tyle łapek w górę, to ja pomaluję go numnomsami? Dzisiaj jest ten dzień.
Wow! Witajcie, ja jestem Paweł Malinowski i... I po co mnie zaprosiłaś?
I będziesz dzisiaj malowany.
A mogę nie?
Nie!
Słuchajcie, jeśli wam obiecałem, to tak zrobię. A wy zostawcie pod tym filmem trzydzieści tysięcy łapek w górę za to poświęcenie, bo... Bo naprawdę to będzie dziwne, dziwne. I zostawcie też Martynie Zabawie subskrypcję, bo subskrybenci bawią się najlepiej!
Subskrybenci bawią się najlepiej!
Woo!
Dobra, najpierw lecimy otwierać numnomsy. Mam pięć numnomsowych buteleczek i właśnie pojawia się tutaj pytanie, dlaczego buteleczek? Ja tego totalnie nie rozumiem. Czemu niby krem, lakier do paznokci, błyszczyk i spray do ciała są zamknięte w butelce ze słomką? Mega dziwne, może ktoś z was mi to wyjaśni. Byłabym bardzo wdzięczna. Dobra, zaczynamy! Tutaj mam jakąś ulotkę, ale same napisy. Nie lubimy czytać napisów, wolimy oglądać obrazki. O, słodkie numnomsy. Dobra, jak to się otwiera? Ale śmieszna słomka, szkoda, że plastikowa. Teraz już plastikowe słomki są passé. Używa się metalowych lub papierowych lub bambusowych lub makaronowych. No jest wiele różnych opcji. Wow, tego się nie spodziewałam, przyznam szczerze, że będzie taka przeźroczysta buteleczka. Bardzo fajnie to wygląda. Od razu przychodzi mi na myśl, że można użyć tego do przechowywania różnych rzeczy. Fajnie, bo widać po prostu, co jest w środku, więc możecie mieć, wiecie, kilka buteleczek, pochowane w nich różne rzeczy i nie musicie zaglądać do środka, żeby wiedzieć, co jest w środku, bo są przeźroczyste. O, odkręcić trzeba jak prawdziwą butelkę. No dobra, no przyznam, że pomysłowe to opakowanie i podoba mi się motyw tej butelki, ale, ale nie rozumiem po prostu go. Poza tym, że jest ładny, no to nie widzę tutaj związku. Dobra, z tego co rozumiem, są cztery buteleczki do zebrania, cztery różne i w każdej jakby są dwie wiadome jakie postaci i dwie niespodzianki. Mam pięć buteleczek, więc liczę na to, że trafię każdą z tych czterech różnych butelek. Czy to jest gofr? O matko, uwielbiam gofry! Kto uwielbia gofry, zostawia łapkę w górę w tym momencie. Najbardziej to lubię z bitą śmietaną, borówkami albo z frużeliną wiśniową. Dajcie znać w komentarzu, jakie są wasze ulubione gofry. Co tam lubicie, żeby na tym gofrze było. Ale to jest śliczne. Okej, no niestety muszę jej odkręcić głowę. To, to jest strasznie okrutne. Wow, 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 to jest lakier do paznokci. Ej, szczerze, to jest dużo fajniejszy design niż normalnie lakiery do paznokci. No wyobrażacie sobie?
Tak całą kosmetyczkę mieć z takimi słodkimi lakierami. Okej, już rozumiem totalnie fenomen tej zabawki. Sama będę tego używać. Słuchajcie, pomalowałabym sobie teraz nim paznokcie, ale, ale nie zrobię tego. Poczekajcie do końca filmu, bo na koniec filmu będę malować Pawła Malinowskiego tymi wszystkimi kosmetykami, które trafię. Także zapowiada się ciekawie. Ej, to jest naprawdę najpiękniejszy lakier do paznokci, jaki w życiu miałam. Nie dość, że kolor jest śliczny, to jeszcze do tego to opakowanie, no po prostu to jest kosmos jakiś. Czyli dwie rzeczy w środku, a nie cztery. A, dobra, przepraszam. Tutaj zrobiłam pomyłeczkę wcześniej. Jakby w każdej butelce mogą być cztery różne pary, z czego dwie wiemy, jak się nazywają, a dwie to takie totalne niespodzianki. Do zebrania jest szesnaście różnych par, także nie ma opcji, żebym trafiła wszystkie, ale liczę na to chociaż, że nie będzie żadnej powtóreczki. Słodka truskaweczka. I to będzie chyba błyszczyk. Wow, naprawdę ta zabawka to chyba jest moja ulubiona od tego momentu. Poczekajcie chwilę, powącham sobie. No, nie ma jakiegoś intensywnego zapachu. To jest chyba taki przeźroczysty błyszczyk z lekkimi drobinkami brokatu. Dobra, trochę tu posprzątam i otwieram kolejną buteleczkę. Coraz bardziej zaczynam rozumieć tą zabawkę i skoro już trafiłam lakier do paznokci i błyszczyk, to mam nadzieję, że tutaj trafi mi się body spray i jakiś kremik. Dobra, widzę, że nie ma powtórki, więc jestem przeszczęśliwa. Ja nie mogę, tutaj mam jakąś rodzinkę. Co to może być? Czy to jest pączek? Szczerze, nie pamiętam, jaki słodycz wygląda w taki sposób. Dajcie mi proszę znać w komentarzu. A to jest na pewno cupcake. A to może też cupcake, tylko taki większy. No, no moim zdaniem to są cupcake'i, ale jeśli się mylę, to mnie poprawcie. Jak tu wytyka język. Mała zgrywuska. Tak, słuchajcie, mówiłam, że chcę w następnym trafić spray i co? Udało się. Spraynę se na rękę. Jeśli mam być szczera, to prawie nie czuć żadnego zapachu, a na pewno nie opisałabym go jako jakiś ładny. Bardziej pachnie jak slime, więc nie wiem, czy to tak powinno być, czy o co tutaj chodzi, ale okej. Czy w takim razie tutaj będzie krem do ciała, czy błyszczyk? Co tam skrywasz w środku? To kolejny błyszczyk z brokatem. Ten dużo lepiej pachnie, bardzo wyraźny zapach wanilii. Też taki przeźroczysty, że tutaj za bardzo na palcu nie widać. Ale słuchajcie, jak będę Pawła malować, to mu go dam tyle na usta, żeby było widać z daleka. Szkoda, że ten spray nie pachnie też taką wanilią, tylko jakimś slime'em. I to chińskim slime'em. Sprawdzę sobie, co do tej pory udało mi się trafić. Yummy Drizzle i Sweetie Seeds. I może tutaj być zapach albo truskawki, albo cupcake'a. Czy te lakiery pachną? Chwilkę. Powąchałam ten lakier do paznokci i on pachnie. Nie wiem, jak to jest możliwe. Normalnie lakiery do paznokci strasznie śmierdzą, bardzo takim chemicznym, ostrym zapachem, a ten pachnie jakąś słodką truskaweczką. W ogóle nie... Nie. Serio nie mogę uwierzyć w to, że ten produkt jest taki słodki, nie? Jakby spodziewałam się, że Num Nomsy to będzie coś fajnego, ale to totalnie przebiło moje oczekiwania, bo ja nie widziałam żadnych filmów z Num Nomsami w internecie, jakby prawie nic poza tym, że są to kosmetyki, o nich nie słyszałam. A to nie dość, że tak wygląda, to jeszcze jest lakier, który pachnie truskawką, no po prostu wow. A ta druga rzecz, którą mi się trafiło, Yummy Frosty i Bunny Bun. To powinno pachnieć wanilią i pachnie, rzeczywiście. A to niby wanilią albo maliną, a przyznam, że nie ma po prostu żadnego zapachu, także coś tu poszło nie tak. A jeszcze tak sobie spojrzę, może lubię jakby obstawiać, co, co bym chciała trafić, żeby potem cieszyć się jeszcze bardziej, że się udało, więc chciałabym trafić Yummy C C Candy Blue. Wyglądają jak wata cukrowa. Fajnie byłoby trafić też Yummy Lolly Ray Resi Pop. Takie słodkie małpki też byłoby fajnie. O, i jeszcze tego misia z lodem na głowie. To są moje, moje wybory. Trzymamy wszyscy mocno kciuki, żeby trafiło mi się coś z tego, co sobie tutaj właśnie wybrałam. Ojejku, ale sweet. Od razu zobaczę, kto to jest. To jest Yummy Dottie i Bunfetti. I tutaj powinien być spray do ciała o zapachu lodów lub truskawki. Oby właśnie tak było. Zobaczcie, jakie ma fajne kapciochy. Jeśli wiecie, gdzie można takie kupić, to dajcie mi znać, proszę, bo naprawdę chciałabym mieć takie królicze kapcie. Okej, popsikałam. No niestety, niestety muszę tutaj przyznać, że jestem bardzo rozczarowana tymi sprayami. Te zapachy są brzydkie po prostu, no. Zastanawiam się, czy one się zepsuły, czy to tak miało być. Nie za bardzo to dobrze pachnie. Dajcie znać, czy wy macie numnomsy w sprayu, które ładnie pachną. Mam tu słodkiego króliczka cupcake'a z pięknym różowym błyszczykiem, który też za bardzo nie ma zapachu. Z moich badań wynika, że tylko waniliowy zapach jest odczuwalny w Num Nomsach, a reszta zapachów no jakby ich nie ma. Mam nadzieję, że trafi mi się jakiś Num Noms, który zmieni yy, tą opinię. Naprawdę, jeśli nie trafię w tym odcinku spraya do ciała, który pachnie, no to będę naprawdę naprawdę rozczarowana. W sensie i tak mega mi się podoba ta zabawka, ale, ale to nie powinno tak być. A, jeszcze uwaga, klei się. Ten spray się lepi, więc totalnie nie polecam. Tak, yeah! U, u, a, a. Chciałam trafić słodkie małpki i trafiłam słodkie małpki. O, ta małpka może być kremem do ciała w końcu. O, zobaczcie, to są chyba pancake'i Z syropem klonowym. O Jezu, uwielbiam pancake'i. Dajcie znać, czy wy też lubicie pancake'i. Ja uwielbiam pancake'i. Wow, chwila, chwila. To jest błyszczący cień do powiek. A jaki milutki w dotyku. Zobaczę, czy pachnie. No przyznam, przyznam, że ładnie pachnie. Fajnie, fajnie. Koleżanki, jak zobaczą moją kosmetyczkę, to chyba padną. Zawsze miałam w niej normalne kosmetyki, a teraz będzie tak. Cień do powiek w pancake'u, lakier do paznokci w goferku, szmineczki tutaj w cupcake'u. W sumie nie wiem, to wygląda jak bułka. A jeszcze sprawdzę na instrukcji, jak się nazywają, jakie tu powinny być zapachy. Yummy Flapjack i Nanner Cakes. Trochę pachnie wanilią, ale bardzo delikatnie. A ten cień do powiek, no może trochę jak lody, na pewno nie jak banan. To jest już ostatnia butelka, ale nie martwcie się, to jeszcze nie koniec odcinka. Jeszcze czeka nas wielka numnomsowa metamorfoza Pawła Malinowskiego. To po prostu trzeba zobaczyć, no. Okej, dobra, słuchajcie, kupiłam pięć buteleczek i żadnej powtórki. Jest to sukces. Co to jest? Mamy tutaj tościka z dżemem. To jest kolejny lakier do paznokci. Ciekawy jaki kolor, może czerwony? Tak, czerwony, piękny. Zobacz, jak pachnie. Jakimiś owocami albo takim właśnie dżemikiem. Mamy Yummy Jelly i Yummy Jam. Ten lakier pachnie wiśniami, a zaraz zobaczymy, jak tutaj ta beza. Nie, nie wiem, beza czy dżem, żelka. A to powinno pachnieć podobno winogronami. Można się tam doszukać lekkiego winogronowego zapachu, ale, ale on jest bardzo delikatny i naprawdę trzeba po prostu wsadzić nos w sam błyszczyk, żeby to poczuć. No dobra, no to z otwierania to jest tyle. Dajcie znać, który num nom spodobał wam się najbardziej. Moimi ulubieńcami są te trzy numnomsy, goferek, pancake'i i tościk. A z błyszczyków to waniliowy. No.
Czas na metamorfozę! Paweł, chodź tutaj!
O, jestem słodkie numnomsiki, trochę się stresuję.
Nie ma czym!
A jak nie ma, to spoko, to już się nie stresuję.
Dobra, może zaczniemy sobie od lakieru do paznokci.
O, jestem gotowy. Akurat świeżo obgryzłem paznokcie. Proszę zaczynać!
Witam w salonie piękności Num Nomsów. Będzie pan zadowolony. Proszę, gotowe.
O, czekajcie, muszę trochę pomachać.
Wygląda przepięknie, aż sama zazdroszczę ci tego manikir.
Też tak uważam. Dobrze, że tutaj przyszedłem.
Taką masz piękną rąsię, to musimy tutaj poprawić też coś nieco na twarzy, bo nie pasuje teraz tak za bardzo.
Czuję, że będzie ostra sieczka. To znaczy ostry make-up chciałem powiedzieć.
Od razu lepiej.
Kawaii! Moje ulubione.
Manikir już zrobiony, czas na jakiś cień do powiek.
O, może mi się przydać, bo ja mam takie, widzicie? Takie tutaj sine pod oczami, bo...
Ale to jest do powiek, nie pod oczy.
A ja się nie znam, proszę pani, ja tu pierwszy raz jestem w tym se...
Dobra, proszę zamknąć oko i dziób.
I dziób. <laughs> Wiedziałem, że to powiesz.
Uuu, piękny brokatowy.
Wbijcie po filmie na Instagram Martyna Zabawa, zobaczcie zdjęcie, jak to wyglądało z bliska. A jakbyście weszli też do mnie, to będę się cieszył, bo po tym filmie naprawdę potrzebuję jakiegoś wsparcia. Oby moi koledzy z klasy nie zobaczyli tego filmu, bo będą się troszeczkę śmiać.
Będą zazdrościć.
A, sorry, właśnie, zazdrościć, zwłaszcza tych wiśniowych paznokci moich.
Okej, dobra, już tutaj cienie skończone. Może pan otworzyć oczy?
A mogę wyjść?
Nie, nie, musisz tu zostać.
Nie, nie wiem, czy coś widzicie, ja na razie nie widzę, bo potem pójdę do lustra. A ma pan jakiś...
Nie, to jest taki delikatny efekt.
Taki make-up no make-up, tak?
Tak, tak, make-up no make-up, jakby te numnomsowe make-upy to są takie, że ich nie widać, zobacz. Takie jakby przeźroczyste tutaj szminki, przeźroczysty cień do powiek.
Ja przyznam szczerze, uwielbiam make-up no make-up. Tyle lat już robię ten make-up no make-up, że, że nigdy go nie robię, bo po co robić make-up no make-up?
Dobra, czas zamknąć dziób.
Znowu?
Malujemy usta! Dobra, i zamknij oczy.
Ale przecież już mam oczy pomalowane.
Ale mnie stresujesz, jak się patrzysz.
Okej, coś mi tutaj nie pasuje trochę. Mmm, ale pachnie fajnie truskawkowo.
Tak, bo to numnomsy właśnie.
Dziewczyny, nie wiem jak wy to robicie, że się tak malujecie, ale ja bym chyba... No, zawsze był spóźniony, jakbym się malował jeszcze przed wyjściem.
Teraz całość trzeba utrwalić mgiełką.
Mm.
Brokatowa.
Fajne te numnomsy są.
Numnomsowy makijaż już skończony. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Ocencie w komentarzach od jeden do dziesięciu. Czy mam potencjał na make-up artist? Paweł zaraz się przejrzy w lustrze, bo jeszcze siebie nie widział i zobaczymy jego reakcję.
I dajcie też łapkę w górę, jak chcecie więcej takich podejrzanych rzeczy.
Nie mamy w domu przenośnego lustra, więc Paweł się przejrzy w telefonie.
Nie no, Martyna, jak ja wyglądam? Przecież to jest jakiś kurczę horror totalny. Wyglądam jak clown z filmu takiego horroru.
Jak Ci się podoba Twoje smoky eye?
A, w sumie Smoky Eye jest w dechę! No wiecie co, dobra, i tak nie jest tak źle. Myślałem, że się, że się wkurzyłem, ale jednak tak z bliska jak spojrzałem, to jednak jest w dechę. Polecam Salon Piękności Martyny Zabawy.
Tu macie poprzedni film, tu jeszcze inny film. Wchodźcie na Instagram, zostawcie łapki w górę i widzimy się w kolejnym odcinku!